Twórca Reksia. Twórcą opracowania plastycznego i literackiego Reksia jest Lechosław Marszałek, który urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, a zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Wybitny reżyser, animator, scenarzysta. Był autorem przeważającej większości scenariuszy tej znanej od pokoleń kreskówki dla dzieci. Przez dwadzieścia trzy lata, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, zrealizował osiemnaście z sześćdziesięciu pięciu filmów animowanych z udziałem kultowego czworonoga, które powstały w Studiu Filmów Rysunkowych w Bielsku-Białej. Zadebiutował w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku filmem Koziołeczek. Zrealizował ponad sześćdziesiąt filmów, między innymi Różne przygody gąski Balbinki, Reksio, Przygody Błękitnego Rycerzyka, Pani Twardowska, Osioł w lwiej skórze, O białym misiu, Korrida, Jak Szaruś po Polsce wędrował, Poławiacze skarbów, Ballada, Ameba, Wszystko lata. Za wybitne osiągnięcia artystyczne otrzymał wiele nagród festiwalowych, zarówno krajowych, Srebrny Lajkonik dla najlepszego filmu dla dzieci na Ogólnopolskim Festiwalu Filmów Krótkometrażowych w Krakowie, Srebrne Koziołki na Festiwalu Filmów dla Dzieci w Poznaniu, jak i zagranicznych w Karlowych Warach, Wenecji, Gijon, Teheranie, Moskwie. Otrzymał także wiele odznaczeń, między innymi Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, Srebrny Krzyż Zasługi, Medal Komisji Edukacji Narodowej, odznakę Zasłużonego Działacza Kultury.